Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Szalom, szalom, witajcie kochani bardzo, bardzo serdecznie. Cieszę się, że możemy się zobaczyć dzisiaj. Dzisiaj mamy bardzo taką owcową liturgię słowa, nie owocową, a owcową. Będzie dużo wełenki, dużo pasterzy, dużo owiec. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego i takie tam różne historie w pierwszym czytaniu, w psalmie, w Ewangelii. Wszędzie te owce gdzieś tam nam się będą przejawiały i przewijały. A my sobie dzisiaj o owcach zupełnie nic nie powiemy, dlatego że mam takie trzy bardzo konkretne myśli z Ewangelii dzisiejszej i tak naprawdę nawet się zastanawiałem, jak je ładnie ubrać w słowa, ale chyba nie będę się tutaj bawił w jakąś nie wiadomo jaką elokwencję, bo fajnie byłoby pewnie też, żeby te trzy konkrety tak po prostu sobie wybrzmiały, żebyśmy się spróbowali z nimi zmierzyć i zobaczyć, jak to jest u nas w osobistym życiu. Więc po pierwsze, to na co chciałbym zwrócić uwagę, to odpoczynek. To znaczy, tak, mamy dzisiaj Ewangelię, która nam podsumowuje pierwsze posłanie misyjne apostołów. Oni wracają sobie z tejże misji swojej, mówią Jezusowi, co ich tam spotkało, co tam zdziałali, czego nauczali i tak dalej. Tak, to mamy dzisiaj w pierwszym zdaniu Ewangelii. Za chwilę będzie rozmnożenie chleba, to trochę będzie wynikało z tej dzisiejszej sceny, ale to znowu jakby nie wchodzę teraz w korespondencję, tylko zaznaczam, że za chwilę będzie znowu, nie? Tłum ludzi wokół Jezusa, znowu działanie, za chwilę będą jakieś tam dalsze uzdrowienia, znaki, cuda, prawda, dalsza działalność, pierwsze spory z przywódcami się będą pojawiać, znowu będzie bardzo intensywnie, nie? I gdzieś pomiędzy jednym a drugim Jezus mówi: idźcie osobno na pustkowie, wypocznijcie nieco. Ten odpoczynek jest niezwykle ważną rzeczą, kochani. My czasami sobie traktujemy to na zasadzie, znaczy jesteśmy przewrażliwieni w takim kierunku, że jak nic nie robisz, to już ci się tam gdzieś włącza, nie, że to lenistwo i tak dalej. Ale odpoczynek też jest ważny, nie? Oczywiście racjonalny, nie? No nie mówimy o lenistwie, ale mówimy o takim rzeczywiście harmonijnym poukładaniu sobie dnia, obowiązków, tak, swojej pracy i znalezieniu też czasu, no właśnie, na odpoczynek, na jakiś relaks, na taką po prostu higienę Higienę życia i umysłu, tak, żeby się nie wypalić tak od razu, ale żeby mieć to wszystko uporządkowane, działać długofalowo, działać z większą perspektywą niż tylko tak na już, na teraz, nie? Mamy przeżyć całe życie w zaangażowaniu w jakiejś pracy i żeby tak było, to ważne jest też to, żebyśmy potrafili odpoczywać. Zresztą święty Tomasz z Akwinu, absolutnie jeden z ważniejszych autorytetów w dziedzinie teologii i nie tylko, mówi: kto nie odpoczywa, ten grzeszy. I to jest pierwsza myśl, którą się chciałem z wami dzisiaj podzielić. Dla mnie to jest duży rachunek sumienia, muszę przyznać. Kwestia tego odpoczynku. No właśnie, czy się spowiadamy w ogóle z tego, że nie odpoczywamy na przykład, albo zaniedbujemy odpoczynek? Warto też się nad tym zastanowić, bo to naprawdę jest ważna rzecz. Zadbać też o siebie. I jasne, że tutaj jakby dalsza część tej naszej dzisiejszej Ewangelii pokazuje nam, że jeśli jest taka potrzeba, jeśli widzisz drugiego człowieka w jakiejś biedzie, no to trzeba czasami się przekroczyć, nie? Trzeba czasami się wysilić jakby ponad swój standard, nie? Trzeba dać coś z siebie, trochę się spalić więcej niż to jakby przewidział nasz harmonogram. Oczywiście, że tak, to nam dzisiaj Jezus pokazuje, który wysiada z łodzi i widzi tych wszystkich ludzi spragnionych Bożego Słowa. I lituje się nad nimi, nie? O tym sobie za chwilę powiemy. Ale też, no właśnie, tu trzeba mieć to wyczucie, nie? Co innego jest jakiś taki epizod, potrzeba, interwencja jakaś nagła, a co innego jest takie działanie w ogóle z wykluczeniem odpoczynku, nie? To na to jakby zwracam uwagę w perspektywie tego pierwszego punktu, w perspektywie tej pierwszej myśli i posłużę się może jeszcze taką ważną zasadą z ratownictwa przedmedycznego. Martwy ratownik to żaden ratownik, nie? Więc trzeba też zadbać o swoje własne bezpieczeństwo, higienę i o to, żeby być zdolnym pomagać innym w dłuższej perspektywie. No więc to jest ta pierwsza myśl, nie? Odpoczynek, niezwykle ważny. Druga rzecz to jest właśnie to, co robi dzisiaj Jezus, nie? Czyli On jakby płynie z tymi uczniami, żeby skorzystać z tej chwili relaksu, odosobnienia, odcięcia się od chaosu, od tych wszystkich wydarzeń, które się tam dzieją. No ale są ludzie, którzy ich uprzedzili, którzy ich wyprzedzili i czekają na nich ludzie, którzy są spragnieni Bożego Słowa. I tam mamy taki piękny tekst mówiący nam o tej wrażliwości Jezusa, o litości Jezusa, przetłumaczony na polski dość kiepsko, tak szczerze, bo mamy w polskim tłumaczeniu Zlitował się nad nimi. Tak mamy przetłumaczone słowo greckie splanchnizomai, które jest połączeniem dwóch słów. Zomai, czyli poruszenie, jakieś takie, coś tam się dzieje, prawda? A splanchni oznacza narządy wewnętrzne. One mogą tam oznaczyć konkretnie, nie wiem, wątrobę, śledzione, jelita, a mogą być też taką ogólną nazwą na to, co wewnętrzne, nie? Czyli to jest takie wyrażenie, które nam no, wybrzmiewa o wiele mocniej, nie? No, to jest niestety jakaś taka bolączka naszych tłumaczeń, że są takie ugrzecznione, ułagodzone i takie śliczne i ładne. Natomiast w języku oryginalnym nam mówi Ewangelia Markowa, że Jezusa tam po prostu wewnętrznie wywróciło, nie? Że jemu się tam to wszystko po prostu w środku poprzewracało, jak zobaczył tych biednych ludzi, nie? On był naprawdę mocno wewnętrznie poruszony. To nie jest jakaś tam litość, nie? To nie jest jakiś tam, no taka tkliwość, nie? Tylko tam jest coś bardzo konkretnego, nie? Jezus naprawdę widząc drugiego człowieka, widząc jego potrzebę, jego biedę, no nie może zostać jakby no bez tego, nie? On od razu wchodzi, od razu jest empatyczny, od razu chce pomóc. Jest w jakiś sposób, szuka odpowiedzi na tą ludzką biedę, na tą ludzką potrzebę. I to jest druga rzecz, którą bardzo chciałbym, żebyśmy zobaczyli, nie? Że to jest coś bardzo charakterystycznego dla Jezusa. W samych Ewangeliach synoptycznych to słowo występuje 12 razy, nie? Zawsze właśnie w takim kontekście litości wobec tłumu albo litości wobec konkretnego drugiego człowieka. Litości, no właśnie takiego poruszenia wewnętrznego, nie? Czegoś takiego, co po prostu nie daje ci spokoju. Nie, że uronisz sobie łezkę, nie? Tylko musisz coś z tym zrobić, że ten drugi człowiek cierpi. No i Jezusa to właśnie bardzo charakteryzuje. Taka postawa, nie? Zobaczmy to też dzisiaj i myślę, że przede wszystkim jakby ucieszmy się, że Jezus tak ma, nie? Że to jest jego cecha taka bardzo charakterystyczna, że On nie przechodzi obojętnie obok mojej własnej biedy. Jasne, że też możemy się tego uczyć od Niego, oczywiście, że tak, takiej wrażliwości na drugiego człowieka, ale spróbujmy to dzisiaj przede wszystkim przyjąć na nas samych, nie? Zobaczyć, że moje biedy, to wszystko, co przeżywam, jest dla Jezusa niezwykle ważne, niezwykle istotne, że On jest tym poruszony, co ja przeżywam. I musi coś z tym zrobić, nie? Czuję takie wewnętrzne przynaglenie. I ostatnia rzecz, no to właśnie ten tłum, który tam jest wokół Jezusa, czy uprzedził właściwie Jezusa i apostołów. I tutaj też różnie jest w tłumaczeniach, różnie jest w lekcjonarzach, w naszych pismach świętych po polsku. Niektóre się kończą tylko i zaczął ich nauczać. Niektóre te lepsze dodają w wielu sprawach, bo tam właśnie występuje takie wyrażenie didaskein polan, czyli nauczał ich wiele. Tak?
Mi się to kojarzy od razu z takim wyrażeniem z księgi Amosa, z 8 rozdziału, 11 wers, gdzie Bóg mówi przez proroka tak: ześlę głód na ziemię, nie głód chleba, ani pragnienie wody, lecz głód słuchania słów pańskich. I to przywodzi mi na myśl właśnie taką tęsknotę za Słowem Bożym, nie? I zastanawiam się, czy w nas jest coś takiego, nie? Czy my w sobie wyrabiamy taką postawę, nie? Jeśli się czymś karmisz na co dzień i nagle ci tego braknie, no to wiecie, to zapytasz, gdzie to jest, nie? Tak jak była anegdota, sorry, jakieś mrówki mi tu łażą po nogach. Była taka anegdota, prawda, że dziecko było uznane za niemowę, nie? Przez 12 lat nic nie mówiło, nie odezwało się ani słowem, aż pewnego pięknego dnia przy obiedzie to dziecko mówi, a gdzie jest kompocik? I rodzice poruszeni, o rany, jak to, to ty mówisz i w ogóle, i ten, a dlaczego się nie odzywałeś przez te wszystkie lata? No bo zawsze był. <laughs> Nie? Więc znowu, nie? Jeśli ty się przyzwyczaisz, że codziennie, chyba wlazłem w ogóle w jakieś mrowisko, słuchajcie. Jeśli ty się przyzwyczaisz, że codziennie masz to słowo, to będziesz za nim tęsknił, nie? To w tobie wyrobi się właśnie taka postawa jakiejś tęsknoty i to zobaczcie, że aż taka, że ci ludzie, którzy tam byli z Jezusem, oni w ogóle nie zwracali uwagi na to, że są głodni tak fizycznie, nie? Że nie mają chleba. Tak jak wspomniałem, dopiero po tej scenie będzie ten moment, kiedy Jezus mówi, no trzeba ich nakarmić, bo pójdą w drogę i zasłabną, nie? Bo cały dzień nie jedli, bo cały dzień słuchali Słowa Bożego i to było absolutnie dla nich absorbujące i najważniejsze w tym momencie, nie? No właśnie, jaka jest moja tęsknota, jakie jest moje pragnienie słowa i czy jest we mnie właśnie takie poczucie braku, nie? Że jak sobie nie przeczytam, jak nie sięgnę po to słowo, to mnie aż się, bo muszę to zrobić, nie? Bo nie wiem, bo chcę tej relacji z Bogiem, chcę Go dzisiaj posłuchać. No to to jest ostatnia moja myśl, kochani moi, na dzisiaj. Zanim mnie te mrówki zeżrą tutaj, to na tym chciałbym skończyć, nie? Trzy myśli. Po pierwsze odpoczynek, po drugie to, że Jezus jest o nas zatroskany, że bardzo Mu na nas zależy i nie jest obojętny na to, co przeżywamy, nie? Jest poruszony tym, co przeżywamy, może nawet w ten sposób bym powiedział. No i teraz trzecia sprawa, no to właśnie to, czy my tęsknimy za tą relacją z Nim, czy chcemy Go słuchać, czy oczekujemy Jego odpowiedzi, Jego wskazówek na nasze życie, nie? Czy czytamy Słowo Boże. No to takie trzy elementy, może trochę nieskładne, ale w sumie jakby się zastanowić, to nawet się trochę ze sobą wiążą. Do zobaczenia za tydzień. Shalom, Alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię.
Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.